Witajcie, moi drodzy, ja nazywam się Wojtek Błachno i dziś porozmawiamy sobie o najlepszym komputerze z Windows 10, jaki możecie obecnie kupić. W opinii wielu użytkowników, jak i recenzentów, tym komputerem jest Microsoft Surface Laptop 2, który ponoć nie ma sobie równych w tym segmencie. Od październikowej premiery drugiej wersji Surface Laptop minęło już około 9 miesięcy, a w Polsce jest dostępny od prawie pół roku. To chyba idealny moment, by ocenić, czy Laptop 2 rzeczywiście jest komputerem idealnym i czy nadal warto go kupić. Zacznijmy od wyglądu, bo nie da się ukryć, że Microsoft na tę kwestię położył szczególny nacisk. Podobnie jak poprzednik, Surface Laptop 2 miał być designerskim cackiem i w sumie rzeczywiście nim jest, bo tutaj nic się nie zmieniło. Doszedł tylko nowy czarny kolor, choć testowany przez nas egzemplarz ma kolor platynowy. Jako bezpośrednia konkurencja MacBooka Pro, Surface Laptop 2 wyróżnia obudowa pokryta specjalnym materiałem, jakim jest alcantara. Materiał ten, wykorzystywany najczęściej w motoryzacji, dzięki Microsoftowi znalazł swoje zastosowanie również w elektronice użytkowej. Niestety ma to też swoje wady, bo chociaż w naszym testowym egzemplarzu nie widać tych kilku miesięcy użytkowania, to w sieci możemy znaleźć sporo opinii niezadowolonych użytkowników. Wskazują oni na sporą podatność tego elementu na zabrudzenia, które potem trudno usunąć. Sama konstrukcja jest wizualnie bardzo przyjemna, a laptop świetnie zdał test podnoszenia klapy jednym palcem. Komputer nawet nie drgnął, jak na sprzęt klasy premium przystało. Jeżeli jesteśmy już przy klapie, to warto powiedzieć parę słów na temat ekranu. Prawie rok od premiery nadal oszałamia jego ostrość obrazu, odwzorowanie kolorów oraz maksymalna i minimalna jasność. Proporcje 3:2 świetnie spisują się przy pracy z dokumentami, przeglądaniu sieci, a nawet przy obróbce zdjęć i filmów. Ale jeśli wasz ulubiony youtuber z jakiegoś powodu postanowił publikować filmy w proporcjach 18:9, to wtedy jesteście niestety skazani na ogromne czarne pasy podczas oglądania tego wideo. To samo tyczy się filmów na przykład na platformie Netflix. Przez chwilę mi to przeszkadzało, ale w sumie bardzo szybko się do tego przyzwyczaiłem. Cóż, tak to jest już z tym Surface i trzeba się z tym pogodzić, nawet jak się tego nienawidzi. A znienawidzić bardzo łatwo, bo zauważalny jest obecny trend właśnie na proporcje ultra-wide. Boli to również w grach, choć granie na Surface Laptop 2 nie należy do najmądrzejszych decyzji, w końcu nie jest to maszynka do grania. Próbowałem na nim odpalić kilka tytułów i tylko niewymagające gry były grywalne. Za to jako maszynka do pracy spisuje się genialnie, m.in. dzięki wręcz rewelacyjnej klawiaturze. Serio, moim zdaniem jest to jedna z najwygodniejszych klawiatur na rynku, choć z wyglądu może być nieco niepozorna. Skok klawiszy, dźwięk, ich kształt, wszystko to sprawia, że pisanie na niej to czysta przyjemność. Microsoft wykonał tu świetną robotę.
Nie zawodzi też to, co znajduje się pod klawiaturą, czyli touchpad. Choć mógł być on nieco większy wzorem MacBooka, to dzięki precyzyjnym sterownikom Windows działa on wręcz genialnie. Podczas gdy przy korzystaniu z innych touchpadów nieraz błagałem w myślach o dostęp do myszki, tutaj wcale nie odczuwałem takiej potrzeby. A nie jest to jedyny sposób interakcji z systemem, bo Surface Laptop 2 posiada również ekran dotykowy. Choć biorąc pod uwagę fakt, że nie jest to ani tablet, ani komputer konwertowalny, to obecność ekranu dotykowego może się wydawać zbędna. Szczerze, wolę mieć taką możliwość niż jej nie mieć. I przyznam, że gdy dostaję do rąk komputer bez ekranu dotykowego, to bardzo często odruchowo miziam palcem po ekranie, po chwili czując się jak idiota. To chyba wystarczający dowód, że ma to jakiś sens. Oczywiście, ponieważ jest to Surface, to wspiera również rysik Surface Pen, choć w przypadku laptopa korzystanie z niego nie ma większego sensu i nie jest wygodne. Inną rewelacyjną funkcją, której brakuje mi w innych komputerach, jest rozpoznawanie twarzy Windows Hello. Dzięki niej zapomniałem, że muszę komputer w jakikolwiek sposób odblokować. Otwieram go i od razu jestem po sekundzie witany przez system po imieniu i logowany do pulpitu. Microsoft chce, by ta funkcja stała się standardem i wielu producentów już ją zaimplementowało. Ale w Surface Laptop 2 działa ona jakoś szybciej i płynniej. Przypadek? Pora omówić nieco przykrą kwestię. Peryferia laptopa 2 to no cóż, smutny standard. Od zeszłej wersji nic się nie zmieniło i nadal niezmiernie boli brak usb-c. Jest za to całkiem bezużyteczny mini DisplayPort. Why Microsoft? Why? Można się do tego braku oczywiście przyzwyczaić, ale moim zdaniem jest to malutki skandalik. No dobra, nie malutki, ogromny, który w ogóle nie powinien mieć miejsca. <laughs> Bo akurat miejsca na obudowie Surface Laptop 2 jest aż zanadto i chociaż jeden mały port usb-c powinien się zmieścić. Koniec, kropka. No dobra, pora nieco ostudzić te negatywne emocje i przejść do czegoś bardziej przyjemnego. Wydajność to kolejny z elementów, gdzie Surface Laptop 2 wiele rzeczy robi po prostu dobrze. Oczywiście nie mam tutaj dedykowanej karty graficznej, a zewnętrznej nie podłączymy, bo nie ma tutaj przecież portu Thunderbolt 3. Jednak Microsoft poprawił swoje błędy przeszłości, które popełnił w przypadku pierwszej wersji laptopa i wsadził tutaj czterordzeniowe procesory Intel Core 8 generacji. Pozbył się też bezsensownej wersji z 4 GB RAM, co sprawiło, że najtańsza wersja laptopa jest o wiele bardziej opłacalna. Laptop 2 jest szybki, dynamiczny i działa bez zająknięcia. Używając go przez cały okres testów zrozumiałem, dlaczego określany jest mianem najlepszego laptopa z Windows 10. Fakt, świetnych komputerów z Windows 10 w podobnej cenie znajdziemy mnóstwo, ale to Surface Laptop 2 sprawia, że czujemy przynależność do pewnej rodziny. Wrażenie to mogą znać doskonale użytkownicy MacBooków. Dużą rolę odgrywa również optymalizacja. Microsoft ma pełną kontrolę nad rozwojem linii Surface i może sprawić, że Windows 10 będzie działał na tych komputerach perfekcyjnie. Wspomniałem chwilę wcześniej o opłacalności. No właśnie, jak to jest z tą ceną? Najtańsza wersja Surface Laptop 2 z procesorem i5, 128 GB pojemności dysku i 8 GB RAM kosztuje obecnie 4799 zł w sklepie Microsoft. To nie jest mało i możecie zapytać, czy w takim razie naprawdę warto. Odpowiem tak. To samo pytanie zadają sobie osoby zainteresowane kupnem MacBooka.
Moim zdaniem warto, bo gdyby Surface Laptop 2 kosztował dajmy na to 2,5 tysiąca złotych, to nie tak łatwo byłoby go nazwać idealnym komputerem z Windows 10. Ideał kosztuje niezależnie od tego, co kupujemy. Jeśli chcemy zaoszczędzić, to musimy pójść na pewne kompromisy, a w Surface Laptop 2 jest tych kompromisów w sumie niewiele. Fakt, ten brak usb-c trudno zrozumieć, ale mam nadzieję, że w październiku tego roku Microsoft udowodni, że posłuchał i wziął sobie do serca te bardzo ostre słowa krytyki. Pół roku po polskiej premierze Surface Laptop 2 stwierdzam, że niewiele brakło, żeby Microsoft stworzył najlepszego laptopa na rynku. A tak to się musi zadowolić mianem najlepszego laptopa z Windows 10, na które zasłużył w 100%. To tyle na dziś, dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!